Rzuca
Tak?
Ej, tepaj ID 0.
No dziwię się, że też
Bo nie wiem, kto mnie wyrzucił.
Łyse opony.
Jak ID?
0.
0. Ty, ID 0 jest.
Ja następny.
Nie ma botów, lol.
Cicho.
O Jezus.
Boty się.
What the fuck?
A gdzie jestem?
Kick tego gościa.
A gdzie są wszyscy?
Tego gościa.
Ej, gdzie są wszyscy?
Crash!
Jezu, zmieńcie pogodę, bo to się nie da.
Dawaj do mnie.
Ej, zaraz do niego pojadę i punkty karne mu walnę.
No.
Zanim może bo ja pojadę.
Za wezwanie.
Już.
Tepaj mnie do Depro.
ID jego.
Ja mam
0 do 27.
Odsuń się, Axel. Axel, odsuń się.
0 do 27. Dzięki.
Kurczę gejuchu.
Spoko.
Zaraz po co tu
Co w tym modzie jest?
A gdzie konwój?
To, że masz szybszy helikopter.
Nie ma już.
Konwoju.
A czego?
Też cię kocham.
Ej,
Przez ciebie.
Matiś się wkurwił.
Trochę spóźniony jesteś,
Ale mój jest za to ładniejszy.
Axel,
Kurczę,
Kurce geju, zamknij twarz.
Martino mi taki super dał.
Dawaj na LV.
Ej, panowie.
Łapiemy.
Co?
Za to co piszę, że mu tam krew i tak dalej, to mogę mu mandat wziąć te 25
Ale to jest
Tak.
Zresztą helikopter Martin jak możesz, bo kurde miałem crasha.
Gdzie jesteś? Na górze powinien stać helikopter. Na komisariacie.
Martino, zrezmij helikopter.
Na komisariacie stoi, na górze.
Bardziej go wezwanie.
Dobra, dzięki wielkie.
Spoko.
Widzę.
O lag, jak fajnie.
User left your channel.
Gdzie wy jesteście z tymi helikopterami, bo was nie widzę?
Nie ma helikoptera.
Ja mam.
Nie ma go, kurde.
Też mam.
Gdzie jest?
Były se cygany, ale go ukradły.
Gdzie Martino ma helikopter? No kurde, helikoptera mojego nie ma.
Axel, fajnie.
Nie ma go na górze?
Jest, o teraz jest.
Były sobie cygany i ukradły helikopter.
To Purcek ukradł.
Nasza.
Jak latasz.
Cicho.
Ej, Kirus, podskazuj mi.
Zeniu?
Kogoś łapać, nie?
Martinko, gdzie jesteś?
Teraz sprawi na SFLV. Na granicy.
To czekaj na mnie.
A ja lecę ciągle.
80 FPS-ów GTA pokazuje mi.
Jak to nie ma botów? Co to ma znaczyć? Nie ma, to mi nawet na skina woka się nie opłaca wchodzić.
Nie!
Ja przypadkowo jednego bota wywaliłem.
Wypadł.
Banan, posuń się.
Zostałeś dupę.
Spoko.
Gdzie policjanci wszyscy jadą?
Nie łapiemy go, jedziemy się naprawić.
Nie przyznawaj się.
Kogoś łapać.
Gdzie ty jedziesz?
Ja?
Dobra. Gdzie panowie jesteście?
A szukamy cię.
Ale
Po kiego chuja im ten buldożer? No ja pierdolę.
Ale komu?
Poli koło LV.
A kanał policyjny to chyba powinien być na hasło troszeczkę, mi się wydaje.
No właśnie.
Blondyn pasy.
Bo by było wtedy święty spokój.
Zamknij.
Klon.
Widzisz, miałem.
Purcek.
Co?
Gówno! Haha!
Różowy helikopter.
Ale śmieszne.
No jak?
A Martino taki z ciebie zabawny chłopak.
No wiem.
O, speed.
Idziemy do speeda?
Teraz muzyka z Familiady.
Mixer Klapar.
<laughs> Nie. Muzyka z Familiady, oklaski i śmiech.
Lida, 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 Lida go.
ID? ID?
Dwa.
ID.
Mamy kogoś
Misiu, stój, stój! Stanę koło ciebie.
Podałem mu.
Speeda złapiemy? Złapiemy speeda?
Będzie uciekał.
Stop, nie strzelaj.
File speed.
Łap go.
Kurwa.
Niebezpieczna jazda po ulicy i jazda pod prąd.
Nie ma latania.
On ma niebezpieczną jazdę.
Jazda pod prąd.
Jazda pod prąd i niebezpieczna jazda.
Zawracanie na autostradzie.
Misiu, nie ruszaj się, podlecę do ciebie.
No to kurczę będzie miał.
Goń go, goń go.
No dawaj, dawaj.
No co ty robisz?
<laughs> O kurwa.
Oho!
Wytyfy!
Tak! Mamo, ja jadę!
Dobra, jedziemy na pościg.
Gdzie on jest?
Helikopter jeździ!
No, dzięki Martino.
Gdzie Speed jest?
Ciekawe, czy mnie złapiecie.
W drodze.
Gonimy, gonimy, gonimy.
Gdzie on jest?
Jedź, jedź tam, jedź tam.
Z tyłu.
LVSF jedź.
LVSF? Dobra, lecę.
Tam granica.
Gonimy speeda helikoptera.
No.
Jedź, ja będę strzelał w niego.
Lepiej się słucha.
Mobilek, kurczę, mandat dostanie.
Mogę zadać pytanie?
Tak jest.
Nie.
No.
Bo jak nagrywacie frapsem, to ile macie FPS-ów GTA?
Mało.
80.
Ja mam sobie przy nagrywaniu mam 30. Do nagrywania.
Ja teraz na przykład mam 60-70 FPS-ów, jak nagrywam, to zawsze do 30 spada.
9.
No mi tak samo.
No jak my go mamy zobaczyć?
Bo zawsze tak jest, bo wtedy ci więcej ramu zużywa.
No.
Ja mam
Ale ramu mam dużo, 8 giga.
9. Koniec, ja teraz jadę.
To właśnie nie od ramu zależy, szczerze.
Teraz ja.
To nie od ramu zależy.
Ty nie umiesz jeździć.
Gdzie jest Speed?
Ja procek mam słaby, muszę wymienić.
Chyba wiesz, co powiem? To jak
Też mam
To nie od ramu zależy, ani od procka, to zależy od karty
ten rok nagrywa, to on nagrywa oddzielną kartą graficzną.
Kontrolę, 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 kontrolę.
Ale nową mam kartę graficzną.
Ale oddzielną.
Teraz tak.
A jaką masz kartę?
Chowaj się.
1 giga DDR5.
Chowaj się.
Rób kontrolę mu się, kontrolę mu rób, kontrolę.
Chowaj się.
Crash.
Gdzie Speed jest?
Mi się da, bo mam bardzo słaby procek, jakbym go musiał wymienić i zobaczyć.
A mi się wydaje, bo leci za nami, a nie, to ktoś.
A jaki masz procent?
Dwurdzeniowy 2,60.
Ej, twój pojazd został naprawiony, koszt minus...
To ja mam gorszy.
Ile?
Co?
Co on robi?
Lol, jaki Bóg.
Pisz mu!
Prowadź kontrolę.
Lizak go.
Wysiadaj Speed, kurwa.
Lizak!
A Lizaka, prowadź kontrolę, prowadź kontrolę.
Dobra.
Dostał lizaka?
Jaka kontrola, o co chodzi?
Jakiego czorta?
Za, i nie ma pasów nawet.
O,
Ja nawet w helikopterze mam pasy.
A screena, że bez pasów jest?
Martino 2 do 36 tepnij.
2 do 36.
No.
Macie go?
Ja lecę na patrol.
Ucieka?
Chce ktoś ze mną polatać?
Ej, radarem można łapać czy nie, panowie?
Ej, Martino, możesz mnie
Tak, słucham ciebie.
Ej,
upingować
Ona ucieka.
ucieka.
Tak.
Kto?
Twoje ID.
ID 11. Dajcie mu PP.
Panowie,
Ej, ten co ma 30
Adolf, dobra, gonimy.
Ale wyżej, bo ja w wodzie leżę.
FPS-ów, jak mu spada. Stasiu, nie?
Jeszcze wyżej.
Stasiu,
Wyjmij go, w niego strzelam.
Co?
Paweł ma.
O,
To ja bez nagrywania mam 30
Ucieka mi się, on ucieka,
Proszę.
FPS-ów.
Aha.
Ale my mamy już gościa jednego.
Gdzie jest Adolf lub ten drugi?
Teraz mam 70 FPS-ów.
A ja 30.
Gdzie on jest, ten gracz?
A wyłącz se limit FPS-ów, zobaczymy, co się stanie.
A jak?
Tam w opcji tam powinien być, tam graficy.
Cicho.
Ej, nie mogę go wyciągnąć.
Ale w GTA?
CC ma.
Ma CC,
GTA, no.
Report. Ej, Martino.
Słucham.
To czekaj, daję options,
CC koleś ma.
Ban
Martino.
display.
Mam 22 CC.
Martino open all. Open albo się gościu opcję zrobi.
I co mam dać?
Frame limiter, widzisz takie coś?
Powiesz mi, które mam dać?
Mam go.
Kurczę, ty zdrajco grubasie.
Taylor zboczeńcu.
Ano. Ja mam to włączone, muszę wyłączyć.
Podskoczyło ci?
O!
O. Jedzie pod prąd, proszę.
Stary, teraz mam dużo FPS-ów.
Cofanie,
Kurczę,
Bo miałem 50, a jak to wyłączyłem, to mi podskoczyło do 70.
Jak nagrywam, to teraz mam 20 FPS-ów, stary, dzięki.
Gazem go, gazem go.
Ja mam 30 przy nagrywaniu. Równo.
Teraz to ja mogę nagrywać przy 20 FPS-ach. Bo przy 9 się za bardzo nie dało.
Martino?
Tak, geju.
Chuligan skuć.
Powiesz mi, ile mi dać upingu?
Słucham?
Nie!
Był za daleko ode mnie. Był za daleko ode mnie, mogłem.
Powiesz mi-
Dam ci dwa razy po 20 tysięcy.
Co za idiota? C1 dawać.
Dobra, chodź tu, gejuchu.
A.
Wczoraj wyleciałem z helikoptera.
Chyba wyskoczyłeś.
Przypadek na enter kliknąłem i przypadek wyleciał.
Kurde, nie no, teraz
Na szczęście miałem spadochron.
Co ty robisz?
40 coś FPS-ów to ej, stary.
Chyba ty.
No teraz to zauważyłem, że jak to jest włączone, to spadają FPS-y.
Dawajcie, jedziemy, Jechać na rondo, nie mają pozwolenia na robotę.
To da się grać.
Zeniu?
Co?
Odjechałeś mnie?
A gdzie ty jesteś?
Ucieczka.
Złapałem tego gościa.
Teraz to ja mogę nagrywać.
Speed, czekaj na mnie, też lecę.
Widzisz, pomogłem ci.
To cię chyba odjechałem.
Speed, czekaj, czekaj.
No to chyba przyjedź po mnie.
Dostaniesz plusiki na forum.
Kasper?
Dziękuję.
Jest tu Kasperski?
Gdzie ty jesteś?